Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj na stanowisku mam B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy, w którym podczas weryfikacji wyszło na jaw, że do wymiany jest między innymi uszczelniacz przedniego dyfra na ataku. Do wymiany są tuleje reakcyjne przednich wahaczy, ale nie po to tutaj został opuszczony wózek przedni, tylko po to, żeby wyjąć maglownicę do regeneracji. Dlatego w tym odcineczku pokażę Wam krok po kroku, co należy wykonać, żeby wyjąć maglownicę.
Więc tak, odkręcasz poduszki silnika, odkręcasz drążki kierownicze po jednej i po drugiej stronie, odpinasz od maglownicy przewody hydrauliczne wspomagania i nie zapomnij o kolumnie kierowniczej odpiąć od maglownicy. Tego typu przewody odpinamy w następujący sposób. Ten plastikowy kapturek przekręcamy w lewą stronę. Przekręcasz go w lewą stronę, następnie dociskasz do przewodu, chwytasz mocno razem z przewodem i wyciągasz. Trzeba to po prostu wyszarpać. Bierzesz belkę do podwieszania silników, podwieszasz silnik na haku do holowania, który wkręcasz w głowicę tuż obok podstawy filtra oleju. A następnie sprawdzasz, czy silnik rzeczywiście jest podwieszony.
Wózek skręcony jest na osiem śrub do nadwozia. Jedna jest tu, druga jest tu i tu są dwie. Po drugiej stronie wózka jest to samo. Gdy już opuścisz wózek, masz teraz maglownicę praktycznie gotową do wyjęcia. Zostały tylko dwie śruby mocujące magiel do wózka. Odkręcasz te dwie śruby i wyjmujesz maglownicę na zewnątrz.
Teraz, gdy maglownicę mam już na stole, zabiorę ją na myjnię po to, żeby pozbyć się brudu, tak żeby pracować w czystych warunkach. Tak przygotowaną maglownicę mogę teraz rozebrać na części pierwsze. Nowa listwa zębata i zestaw naprawczy czekają już na montaż. Korpus maglownicy zabiorę raz jeszcze na myjnię, żeby pozbyć się ze środka zbędnych zanieczyszczeń.
Tak poskładaną maglownicę z nową listwą zębatą i zestawem naprawczym mam gotową do montażu. Tu nawet smar jest nowy.
A więc, skoro maglownica została już zregenerowana, to teraz należy wykonać te same czynności, tylko w odwrotnej <laughs> kolejności. Także pamiętajcie o subskrypcji kanału, o komentarzach, o dawaniu lajków. Widzimy się w następnym odcineczku. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.